Tekst manny na 2 maja. Wszyscy, którzy chcą pobożnie żyć w Chrystusie Jezusie, prześladowani będą. 2 Tymoteusza rozdział 3 werset 12. Komentarz parauzyjny. Opozycji należy się spodziewać i bez wątpienia będzie ona trwała, aż ukończymy nasz bieg w śmierci. Cierpliwe poddawanie się tej opozycji oznacza poświęcanie własnych naturalnych upodobań do przyjaźni i przyjemności doczesnego życia oraz ponoszenie trudów jako dobrzy żołnierze dla sprawy prawdy bez względu na to, w jakiej postaci owe trudy mogą wystąpić w trakcie usiłowania pełnienia woli Pana i wspierania sprawy Jego Królestwa. Prawdziwe trwanie w służbie pańskiej, po pierwsze, obejmuje uważne i ciągłe studiowanie boskiego planu, po drugie, przyswajanie ducha tego planu, oraz po trzecie, entuzjastyczną gorliwość w jego realizowaniu oraz aktywność w jego służbie, w miarę posiadanych zdolności, bez względu na cenę lub ofiarę, jakiej może to wymagać. Reprint numer 3199. Komentarz epifaniczny. Ci, w Chrystusie Jezusie, to poświęceni. Poświęcenie czyni ich ofiarnikami na rzecz sprawiedliwości w świecie, w którym korzyści są po stronie niesprawiedliwości, a straty po stronie sprawiedliwości. Ich bieg nie może być wolny od prześladowań ze strony tych, których samolubstwo sprzeciwia się postępowaniu poświęconych. Dlatego wszyscy wierni będą prześladowani. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwsza Mojżeszowa rozdział 49 werset 23, acz gorzkością napełnili go, i strzelali nań, a nienawidzili go strzelcy. Hioba rozdział 12 wersety 4 i 5, pośmiewiskiem jestem przyjacielowi memu, który gdy woła do Boga, ozywa mu się, naśmiewiskiem jest sprawiedliwy i doskonały. Ten, co jest upadku bliski, jest pochodnią wzgardzoną człowiekowi, według myśli pokoju zażywającemu. Psalm 11 werset 2, bo oto niepobożni naciągają łuk, przykładają strzałę swą na cięciwę, aby strzelali w ciemności na uprzejmych sercem.
Psalm 37 werset 32, wypatruje niepobożny sprawiedliwego, i szuka, jakoby go zabił. Psalm 38 werset 21, a oddawając mi złem za dobre sprzeciwiają mi się, przeto, że naśladuję tego, co jest dobrego. Psalm 44 wersety od 16 do 19 i 23, na każdy dzień wstyd mój jest przede mną, a hańba twarzy mojej okrywa mnie. Dla głosu tego, który mnie sromoci i potwarza, dla nieprzyjaciela, i tego, który się mści. To wszystko przyszło na nas, a wżdyśmy Cię nie zapomnieli, aniśmy wzruszyli przymierza Twego. Nie cofnęło się nazad serce nasze, ani się uchyliły kroki nasze od ścieżki Twojej, aleć nas dla Ciebie zabijają na każdy dzień, poczytają nas jako owce na rzeź zgotowane. Przypowieści Salomonowe rozdział 29 wersety 10 i 27. Mężowie krwawi nienawidzą uprzejmego, ale uprzejmi staranie wiodą o duszę jego. Sprawiedliwym jest mąż niezbożny obrzydliwością, a zasie kto w uprzejmości chodzi, jest niezbożnym obrzydliwością. Izajasza rozdział 29 wersety 20 i 21, gdy ustanie okrutnik, a zniszczeje naśmiewca, wykorzenieni będą wszyscy, którzy pilnowali nieprawości, którzy winują człowieka dla słowa, a na tego, który ich strofuje, w bramie sidła stawiają, i bez przyczyny do upadku przywodzą sprawiedliwego. Rozdział 51 wersety 12 i 13. Jam jest pocieszyciel wasz. Któżeś ty, że się boisz człowieka śmiertelnego, i syna człowieczego trawie podobnego? Że zapominasz na Pana Stworzyciela swego, który rozciągnął niebiosa i założył ziemię? A że się lękasz ustawicznie każdego dnia popędliwości trapiącego, gdy się gotuje, aby zatracał? Ale gdzież jest ta popędliwość trapiącego? Rozdział 59 werset 15. Owszem, prawda zginęła, a ten, co odstępuje od złego, na łup podany bywa. To widzi Pan, i nie podoba się to w oczach Jego, że nie masz sądu. Jeremiasza rozdział 20 werset 8. Bo jakom począł mówić, wołam, dla gwałtu i spustoszenia krzyczę, bo mi słowo Pańskie jest ku pohańbieniu i na pośmiech każdy dzień.
Ewangelia Mateusza rozdział 5 wersety od 10 do 12 i 44. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć będą, i prześladować was, i mówić wszystko złe przeciwko wam, kłamając dla mnie. Radujcie się, i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebiesiech, tak bowiem prześladowali proroki, którzy byli przed wami. Aleć ja wam powiadam, miłujcie nieprzyjacioły wasze, błogosławcie tym, którzy was przeklinają, dobrze czyńcie tym, którzy was mają w nienawiści, i módlcie się za tymi, którzy wam złość wyrządzają i prześladują was. Rozdział 10 wersety od 16 do 18, od 21 do 23 i 28. Oto ja was posyłam jako owce między wilki, bądźcież tedy roztropnymi jako węże, a szczerymi jako gołębice, a strzeżcie się ludzi, albowiem was będą wydawać do rady, i w zgromadzeniach swoich was biczować będą. Także przed starosty i przed króle wodzeni będziecie dla mnie, na świadectwo przeciwko nim i poganom. I wyda brat brata na śmierć, i ojciec syna, i powstaną dzieci przeciwko rodzicom, i będą je zabijać. I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego, ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawion. A gdy was prześladować będą w tem mieście, uciekajcie do drugiego, bo zaprawdę powiadam wam, że nie obejdziecie miast izraelskich, aż przyjdzie Syn Człowieczy. A nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą, ale raczej bójcie się tego, który może i duszę i ciało zatracić w piekielnym ogniu. Rozdział 24 wersety od 8 do 10. Ale to wszystko jest początkiem boleści. Tedy was podadzą w udręczenie, i będą was zabijać, i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów dla imienia mego. A tedy wiele się ich zgorszy, a jedni drugich wydadzą, i jedni drugich nienawidzieć będą. Ewangelia Łukasza rozdział 6 wersety 22 i 23. Błogosławieni będziecie, gdy was ludzie nienawidzieć będą, i gdy wyłączą, i będą was sromocić, i imię wasze wyrzucą jako złe, dla Syna Człowieczego. Radujcie się dnia tego i weselcie się, albowiem oto zapłata wasza jest obfita w niebiesiech, boć tak właśnie prorokom czynili ojcowie ich.
Ewangelia Jana rozdział 15 wersety 18 i 19. Jeśli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej, niżeli was, miał w nienawiści. Byście byli z świata, świat, co jest jego, miłowałby, lecz iż nie jesteście z świata, alem ja was wybrał z świata, przetoż was świat nienawidzi. Rozdział 16 wersety 1 i 2, tom ci wam powiedział, abyście się nie gorszyli. Wyłączać was będą z bóżnic, owszem przyjdzie godzina, że wszelki, który was zabije, będzie mniemał, że Bogu posługę czyni. Dzieje apostolskie rozdział 28 werset 22, wszakże byśmy radzi od ciebie słyszeli, co rozumiesz, albowiem o tej sekcie wiemy, iż wszędzie przeciwko niej mówią. Rzymian rozdział 8 wersety 17 i od 35 do 37, a jeśliż dziećmi, tedy i dziedzicami, dziedzicami wprawdzie Bożymi, a współdziedzicami Chrystusowymi, jeśli tylko z Nim cierpimy, abyśmy też z Nim byli uwielbieni. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czyli utrapienie? Czyli ucisk? Czyli prześladowanie? Czyli głód? Czyli nagość? Czyli niebezpieczeństwo? Czyli miecz? Jako napisano, dla Ciebie cały dzień zabijani bywamy, poczytaniśmy jako owce na rzeź naznaczone, ale w tem wszystkiem przezwyciężamy przez tego, który nas umiłował. 1 Koryntów rozdział 4 wersety od 9 do 13, bo mam za to, iż Bóg nas ostatnich apostołów wystawił jakoby na śmierć skazanych, albowiem staliśmy się dziwowiskiem światu, aniołom i ludziom. Myśmy głupi dla Chrystusa, aleście wy roztropni w Chrystusie, myśmy słabi, aleście wy mocni, wyście zacni, aleśmy my bezecni. Jeszcze aż do tej godziny i łakniemy, i pragniemy, i nadzy jesteśmy, i bywamy policzkowani, i tułamy się, i pracujemy, robiąc własnymi rękami, gdy nas hańbią, dobrożyczymy, gdy nas prześladują, znosimy, gdy nam złorzeczą, modlimy się za nich. Staliśmy się jako śmieci tego świata i jako omieciny u wszystkich, aż dotąd. Pieśni 304, 47, 114, 134, 302, 312, 322. Wiersze Brzasku, 115, Hymn Waldensów. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5116.
Pytania, czy pobożne życie w tym tygodniu stało się dla mnie przyczyną prześladowań? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jak je zniosłem, zniosłam? Jakie były rezultaty?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.